Witam, witam serdecznie, szanowni widzowie, w kolejny wieczór. Słuchajcie, mamy aktualnie godzinę dwudziestą pięć. Przyjechałem tutaj na Pub Street spotkać się e, z Polakami. Zobaczymy, kto będzie. Na pewno będzie Darek, może będzie Marcin, prawdopodobnie będzie. E, może tam ktoś jeszcze dojdzie z innych Polaków, którzy tutaj też są, bo tam powysłałem wiadomości, ale to wiecie, jak to jest to. Zobaczymy. Jest zbiórka tam, jak kto ma przyjść, to przyjdzie, kto nie przyjdzie, to nie przyjdzie, ale zobaczymy. Idziemy, słuchajcie, teraz tutaj właśnie e, w to miejsce, a będziemy dzisiaj jedli w Red Piano. To jest ta restauracja, w której e, pracowała też Pisa, miała staż. Więc idziemy zobaczyć, co się dzieje. E, ogólnie jest atmosfera taka, wiecie, świąteczna też tutaj, więc bardzo fajnie. Także zobaczymy, słuchajcie, jak to tutaj wszystko wygląda. Muzyczki na razie nie ma, także spoko. Zobaczcie. Ale ładnie, no i muzyki nie ma, nie? Także można trochę pogadać. Tutaj też jakaś nowa restauracyjka chyba się otworzyła, bo nie pamiętam wcześniej, żeby to było. Trzeba będzie ewentualnie też przetestować. Proszę bardzo. O, tu jak fajnie zrobili w ogóle. Co tu się stało? Kiedy to się stało? Słuchajcie, tutaj przecież była... E... Tutaj były przecież te balety, nie? Takie... Kiedy oni to zrobili? Przecież ja tu byłem dwa dni temu. Czy to z drugiej strony? Nie wiem. Widzicie, Pub Street, słuchajcie, zmienia się cały czas. Proszę bardzo, jakie tutaj ładne mm, świąteczne, proszę bardzo, ozdoby. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj też coś robią. O. Słuchajcie, wszystkie te takie, widzę, balety. O, <laughs> a tu wszedłem do środka. E, wszystkie te balety trochę się tutaj pozmieniały, nie? I tak, e, no, świątecznie bardziej jest, nie? Pewnie i tak ta muzyka tutaj zacznie działać. Ale jak na razie jest tak bardziej na spokojnie. No fajnie, fajnie, zobaczcie, jak ładnie, nie? Zupełnie inaczej niż rok temu na pewno to tutaj wygląda. Mm, bardzo, bardzo ładnie to wszystko wygląda. Później będę musiał jeszcze zrobić taką przygrywkę z życzeniami świątecznymi dla Was wszystkich, drodzy widzowie, bo nie wiem, czy ten film tak też wypuszczę od razu w święta. Zobaczymy. Także idziemy, słuchajcie, dalej. Wszędzie, zobaczcie, jest dosyć sporo ludzi. Restauracje wszystkie są pozajmowane, zobaczcie. Ciekawe, ile, ile tutaj ludzi się nazjeżdżało na te święta, nie?
Super, naprawdę super. E, miło to zobaczyć, bo jeszcze dosłownie miesiąc temu, półtora miesiąca temu były tutaj wszędzie pustki, ale już to się zmienia. A my się umówiliśmy właśnie tutaj. E, nie, tutaj, czekajcie, a tutaj, tak, w Red Piano się umówiliśmy. A mieliśmy się umówić chyba tam, nie wiem już sam. A dobra, nieważne. Czekam tutaj, słuchajcie, zobaczymy, czy chłopaki są już. E, a jak nie, no to czekam po prostu. Zrobię jeszcze rundkę. Zobaczymy. O, jest! <laughs> Siema. <laughs> Jesteś? Bo w sumie mi się pomyliło chyba, chciałem chyba tam się...
Spoko, wiesz, mi jest
Ale jak tu masz już stolik, to... Czekaj, to zobaczymy, nie? Dobra, ja na razie kończę. Yy, podejmiemy decyzję, gdzie jemy. Może tam, a może tu, nie? Zobaczymy. Jesteśmy, słuchajcie, tutaj w restauracji właśnie tej, w której Fisal miała e, staż. I zamówiliśmy takie dania, ja w sumie tego nigdy nie jadłem, takie jakieś e, mielone, zapiekane z czymś tam, na ostro. E, Darek zamówił sobie steka z krokodyla, także zobaczymy, jak będzie to wyglądało, jak podadzą, jak smakuje i tak dalej. A tutaj proszę bardzo, coraz, coraz więcej osób. E, w fajnym miejscu naprawdę jesteśmy, bo tam się dzieje znowu za dużo, tu się dzieje tak fajnie, nie? Także czekamy, słuchajcie, na jedzonko i tutaj trochę posiedzimy, bo Darek sobie skręcił kolano. <laughs> Jak to się stało, Darek?
No, jak to się stało?
Czekaj.
Była dobra impreza.
Czekaj.
Eee...
Sorki jeszcze raz, bo możecie być nie słychać. Do mikrofonu proszę. Także Darek, jak to się stało, że skręciłeś kolano?
Powiedzmy, że była dobra impreza, nie? I to powinno wam wystarczyć na dzisiaj. Może <laughs> kiedyś powiem wam coś więcej.
No, także... Ale, ale właśnie, bo byłeś w szpitalu, tak?
Eee...
Z kolanem?
Byłem dzisiaj, e, e, zrobili mi badania, prześwietlenie, na szczęście tylko stłuczenie. No co, przesiedziałem prawie cały dzień, ale na szczęście nie jest tak źle, tydzień, dwa i, i ten.
No to będzie wyleczony.
Może się uda y, wyjść w Sylwestra, nie?
No.
Na pewno nie tak grubo jak ostatnio, ale, ale coś może w Sylwestra się uda. No jak na razie jestem trochę, powiedzmy, obolały, jestem zablokowany, więc e, siedzimy, pijemy piwko, nie?
Obolały. Eee, tak. A takie jeszcze jedno pytanie.
Mów.
Jak wyglądał ogólnie ten proces z ubezpieczeniem? Bo masz ubezpieczenie z Norwegii, tak?
Nie, to jest ubezpieczenie kupione w Polsce przez y, Rankomat.
Okej.
E, to jest tak, że napisałem maila rano, jak wygląda sytuacja. Oni odezwali się dosyć szybko. E, wysłali mi adres, e, gdzie mam się udać.
O, wszyscy w szpitalu już byli poinformowani, także dałem tylko dowód, wypisałem parę dokumentów i od razu pojechaliśmy na badania. No niestety później ten czas po badaniach na e, jakby potwierdzenie tego, że ubezpieczyciel już zapłacił cały rachunek, trwało kilka godzin, ale, ale tak naprawdę nie poniosłem żadnych kosztów, jedynie zapłaciłem za tuk-tuka e, w jedną i w drugą stronę, nie? A wszystko inne e, zapłacił ubezpieczyciel.
Super. Super. A życie nie męczę, dzięki za te odpowiedzi.
Spoko.
E, <clears throat> także słuchajcie, widzicie, jeżeli chodzi o ubezpieczenia, powiedzmy z Europy, one normalnie są tutaj honorowane, jak macie dobrego ubezpieczyciela, wszystko jest opłacone, to nie ma z tym problemu, nie? Bo też często widzowie pytacie właśnie o ubezpieczenia, jak to działa, więc jeżeli wykupujecie sobie ubezpieczenia na przykład mm, właśnie z Europy, e, są one tutaj normalnie w Kambodży honorowane przez te szpitale i, i może jakieś tam mniejsze kliniki nie, nie chcę mówić, że tak, ale szpitale takie większe, lepsze, bądź te, z którymi właśnie mają podpisane te umowy, e, tak jak tutaj właśnie Darek powiedział, że został skierowany przez ubezpieczyciela do szpitala, z którym mają umowę, nie ma problemu, nie? Także nie bójcie się, bo to działa, nie? E, to nie jest Tajlandia.
No i to nie był byle jaki szpital, tylko jeden z takich chyba lepszych tutaj, bo bardzo mało Khmerów, większość to byli jednak cudzoziemcy, nie?
Lepszy. No, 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 no.
Także...
Także słuchajcie, da się. E, wiem, że w Tajlandii są cyrki, tak, z ubezpieczeniami, bo na przykład często się słyszy, że ktoś miał ubezpieczenie, ono miało być honorowane, a jednak się okazuje, że mają tysiące dolarów gdzieś tam do zapłaty, bo mieli wypadek na skuterze, to tamto. Tutaj widzicie, da się normalnie to załatwić. Także czekamy, słuchajcie, na jedzonko i będziemy oczywiście pokazywać Wam wieczór dalej. Proszę bardzo, wjechały, słuchajcie, meatballsy spicy, czyli jakieś ostre, e, takie no mielone, tak, e, na to wygląda, z jakimś so-, serem, sosem, grzanki, do tego jakaś tam sałatka, a tutaj proszę bardzo, stek z, z krokodyla, także zobaczymy, co y, tutaj Darek powie, jak smakuje.
No.
I dotarł do nas też Marcin, siemaneczko Marcin. Słuchajcie, recenzja smaku, rewelacja, rewelacja, te, te mm, pulpety mielone, e, no nie jest to ostre, powinno być ostre, nie jest ostre, z, z serem, bardzo dobry smak, taki też pomidorowy sosik jest, bardzo dobra pozycja, e, tylko że brakuje węgli, nie? Więc trzeba tu na pewno domówić coś, jakiś ryż albo jakieś tam po prostu e, ewentualnie frytki, coś takiego, nie? Bo to takie, wiecie, jest, no spoko, ale brakuje węgli, nie? Także taka rada ode mnie następnym razem, jak tu byście brali, to jest pozycja y, Spicy Meatballs, coś tam, to domawiajcie do tego jakieś tam frytki. A jak smakuje tutaj E, krokodyl.
Eee, powiem wam tak. Jakby dał mi to ktoś, podstawił pod nos i powiedział, że krokodyl, to bym mu nie uwierzył.
O.
To tak naprawdę struktura tego mięsa jest taka trochę kurczaka, trochę wieprzowina, a w smaku nie ma żadnego konkretnego smaku tak naprawdę.
Mhm. No.
Jest to dobre, jest fajny sosik, jest to fajnie przyprawione i tyle, nie?
Mm.
Wziąłem, spróbowałem, spoko.
Spoko, nie? Także taka alternatywa na przykład pomiędzy wołowiną a, a wieprzowiną, nie?
No,
Bo na przykład, wiesz, takiego steka jakbyś...
coś takiego, no. Jest to dosyć yy, miętkie, miękkie.
No.
Fajnie się to żuje, nie ma jakichś tam problemów, chrząstek.
Dobra jakość mięsa, nie?
Dobra jakość, tak.
No, super.
To jest też stek, więc, yy, więc yy, jest ok.
No. Także taka pozycja, wiecie, pomiędzy, nie? Jak na przykład ktoś jest znudzony już wołowiną, bo też nie każdy lubi. Wiecie, wołowina to, to jest taka troszeczkę takim mięsem ciężkim, gumowym, takim trochę zależy jak tam zrobią. Ale no, no kurczak to jak to kurczak, a macie możliwość tutaj spróbowania tak samo steku właśnie z krokodyla, więc na pewno fajna pozycja, nie? Do przetestowania. E, a Marcin, co zamówiłeś?
Macie też wziął steka.
A też wziął steka, tak?
Ta, nie, ja, ta krokodyla. Ta, ta wołowina ze sklepu khmerska, to jej się, nawet jak się ma zęby, to się jej nie da pogryźć.
<laughs> No.
To jest taka chujnia.
<laughs> No, ciężko trafić dobrą wołowinę, nie? No to tutaj mają dobre steki, ale
Tak. Za, z Anchor Marketu masz y, australijską i khmerską, tak?
no.
No to wziąłem tą tańszą khmerską, ładnie to wygląda, ale tego się nie da zjeść.
No. Także my wracamy do jedzenia, słuchajcie, i pozdrawiamy was serdecznie. Jak ci smakuje, Marcin, krokodyl?
Wziąłem sobie pół porcji, miękki, lepszy niż e, wołowina.
O, lepszy niż wołowina, tak?
Ja myślę, że lepszy.
A ogólnie twierdzi, że wołowina tu jest niedobra, że w Norwegii lepsza, tak?
Bardzo dobry. W restauracji jest bardzo dobra, ale ze sklepu Anchor, Mark, e, Anchor Market jest nie do zjedzenia.
Dobra, także niech Marcin je spokojnie.
Słuchajcie, z Mańkiem się spotkaliśmy, piwko jest pite, jest wszystko git, jest zgoda, Polonia się łączy.
I nie obgadujcie!
Tak, i nie, i nie podkręcajcie, nie
Nie podpuszczajcie, no!
No.
podpuszczajcie, nie? Albo podpuszczają, nie gadają, no.
Nie gadają, niech się coś dzieje, wiry, dymy, <laughs> shitstormy, gówno burze, tak.
Tak, tak. No. Także lecimy dalej, wieczór się jeszcze nie skończył. A tutaj taka wielka śmieciara, zobaczcie, zbierają śmieci chłopaki w nocy na tutaj Soksan. Na, <coughs> ale śmierdzi. O ja pierdzielę, nie? Nie, no muszę gdzieś tu... Teraz będą się za mną ciągnęli oczywiście. Zawsze jak ja muszę, to wszyscy, to oni muszą. Nieważne, damy radę. Eee, za, śmie- za śmieciarką będzie jeszcze bardziej śmierdziało, nie? <laughs> Słuchajcie, jest godzina pół do trzeciej. Eee, byłem z chłopakami jeszcze w kilku miejscach, w których po prostu się już nie nagrywa, tak? Ponieważ no można tam coś nagrać, ale to jest bez sensu. Są po prostu sytuacje, są miejsca, w których się nie nagrywa, tak? To, co można pokazać, to się pokazuje, to, co się nie można pokazać, tego się nie pokazuje, bo to później źle wpływa ogólnie na całokształt pewnych miejsc i relacje, tak? Ehm, o, jedzie śmieciara. Chyba. Dobra, także słuchajcie, jak mogliście zauważyć, dzisiaj e, spotkaliśmy się po prostu przypadkiem z Mańkiem i z Wiktorem. Z Mańkiem jest zbita sztama. Maniek postawił piwo. Nawet więcej niż jedno, więc jest spoko. Temat jest zamknięty, temat jest wyjaśniony. E, I do tego tematu więcej nie będę powracał. Także byliśmy też tutaj z Polakami, ogólnie dużo osób, nie? Dużo osób. Byliśmy w barach, byliśmy tu, byliśmy tam. Teraz słuchajcie, jadę powoli do domu. Muszę jeszcze kupić dla Pisa naleśniczki. Oczywiście to już jest tradycja. Przepraszam bardzo, ale wypiłem teraz chyba ze trzy piwa. Po prostu mi się odbija życie. Jest jeszcze, słuchajcie, wcześnie, ponieważ noc jako noc funkcjonuje, tak?
Wszędzie ludzie się bawią, zamykają się bary, dziewczyny z barów, idą na imprezy, idą na balety. Eee, z klientami same, po innych klientów. No wiecie, jak to jest, życie nocne. Night life, baby. Eee, to, co tygryski lubią najbardziej. Ale ja powoli, powoli zbliżam się do końca tego wieczoru. Myślę, że nie mam ochoty już tam gdzieś iść na balety. Nie dzisiaj, nie? No byłem tu dwa dni temu, więc wiecie, no e, wystarczy. Jadę do domu. Skuter zostawiłem dzisiaj z zupełnie innej strony. E, muza napierdziela. Przejdziemy się jeszcze po papcy, zobaczymy, jak wygląda oczywiście o tej godzinie, ale zobaczcie, no żyje, żyje. Chociaż dzisiaj, dzisiaj e, troszeczkę mniej tych ludzi było, nie? Było, ale to nie znaczy, że jest. Także zobaczymy, ile aktualnie jest tutaj ludzi. Jest ludzi sporo, nie? Pachnie tutaj, słuchajcie, jakimś mięskiem jeszcze. Kurde, no szkoda jechać do domu w sumie, no. Szkoda jechać do domu. Tak naprawdę, nie? Ale nie, wystarczy, wystarczy. Wystarczy. Te grille to wszystko pachnie pięknie. Tak, proszę bardzo. A, balety, balety, już puste. Ktoś tam się jeszcze kręci. No, także słuchajcie, teraz mogę coś pogadać, bo tam wyszedłem poza strefę głośnej muzyki. Idę w stronę motorku. Mam nadzieję, że tam ta pani jeszcze jest otwarta, tam co tam. Eee, ogólnie zawsze tam kupuję te naleśniki. Bo jak nie, to będę się musiał po prostu wrócić tutaj, nie? Bo tu jeszcze otwarci. Także spoko, nie? Ogólnie głodny jeszcze jestem. Może podjadę sobie tam jeszcze do tego, do Temple, tam coś sobie zjem, jakiegoś może burgera, coś. Bo wiecie, ja zjadłem ten jeden posiłek tylko dzisiaj. Mały posiłek, nie? No to nie było tam dużo, tam wiecie, te, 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 ta porcja była malutka, żadnych węglowodanów, więc taki troszeczkę jestem niedobity. Eee, co prawda Nie wiem, czy chcę. No może tak, może nie, zobaczymy, nie? Chyba, chyba bym jednak zjadł coś jeszcze. Może jakiegoś burgera, może coś takiego, nie? Zobaczymy. Na spontanie. Najpierw jadę zobaczyć tam, czy są te naleśniczki, żeby w razie co już je mieć, tak? I ewentualnie jeszcze pojadę, może coś zjem. Jakieś mięsko może, zobaczymy. Jak pojadę, to oczywiście zabieram Was razem z sobą, a jak nie, to widzimy się już e, jutro. Dobra, także słuchajcie, tutaj jeszcze jakieś oprócz takie owocki sprzedają z tymi takimi przyprawami, ostre, nieostre. Ja nie przepadam, ale może kiedyś też popróbuję. Mm. Także widzimy się za chwilę. No. Znalazło się, słuchajcie, tam nie było wcześniej e, tej babki, także przyjechałem tu z powrotem na Pub Street, gdzie chłopaki kręcą naleśniczki. No i naleśniczki będą, tak? E, także standardowa wersja, czekolada, wanilia i to mleczko takie kondensowane tam, co mają. E, słuchajcie, muzyka bardzo głośno gra, nie jestem w stanie tego tutaj później wyciszyć raczej, chociaż dobra, zobaczymy, nie? Jest jeszcze bardzo, bardzo tutaj dużo życia nocnego, tak? No ale to wiecie, w tej Azji właśnie to jest wspaniałe, że e, tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie i może być tak na przykład, że całą noc się będziecie bawić i cały dzień, nie? Bo te, bo te bary są potwierane, kluby i tak dalej, nie? Tutaj dziewczyny też, proszę bardzo, e, idą gdzieś tam na balety dalej. E, bawić się. I przypominam, że mamy, słuchajcie, dzisiaj e, poniedziałek, więc tak jak mówiłem wcześniej, ale dla wszystkich nowych osób powtórzę, e, siedem dni w tygodniu Pub Street żyje. Jest bardzo fajny odcinek na moim kanale właśnie z Pub Street, gdzie tam więcej się możecie dowiedzieć. Pub Street żyje, słuchajcie, siedem dni w tygodniu. Mm. Wszystko tu znajdziecie. Teraz tak samo macie tu jakieś inne jeszcze dania. A wezmę coś jeszcze dla Pisal. Może jakiś ten... Ona lubi ten taki właśnie... Te nudle takie, wiecie, fried noodle, coś tam, nie? No, ostatnio też się mnie pytała, czy bym mógł jej to wziąć, ale nie mogłem znaleźć. A tu chyba mają, nie? Te, te, te fried noodle właśnie takie. E, także jeszcze jej to też wezmę.
Bo tam wiecie, powiedzmy, jak nawet pojadę do tego temple i tak dalej, tam mm, to jedzenie jest troszeczkę inne, nie? To jest takie bardzo, bardzo lokalne. E, coś, co właśnie e, tutaj ludzie jedzą i lubią bardzo, nie? Także też tam zaraz coś jeszcze wezmę. E, zobaczymy, co tam jeszcze mają. Tu mają, tu mają owocki, jakieś tam pierdoły. Tam mają jakieś, jakieś inne rzeczy. Tam też widziałem te właśnie muszle, co ostatnio Pisal jadła. Mm, e, także też, też można kupić wszystko, nie? Bardzo dobrze. No, także naleśniczki tutaj, proszę bardzo, będą zaraz robione. Wszystko na świeżutko, olej, tam wiecie, naleśniczki, ciasto, czekoladka. E, jest wersja też z bananem, ale ja nie biorę, bo znaczy Pisa lubi banany, ale ona jakoś te naleśniki zawsze takie właśnie bierze, więc e, takie same zawsze ja je biorę, nie? No. A tutaj chyba mają te, te właśnie te takie e, khmerskie nudle może, no widzę chyba, że mają, zobaczymy, nie? Jeszcze. Też, też się kupi. Wesprze się przy okazji lokalsów, oczywiście, e, a przy okazji coś dobrego się też kupi do jedzenia. Także bardzo dobrze, że te miejsca są i dobrze, że sprzedają właśnie te, te, te właśnie rzeczy. Tylko muszę tutaj powiedzieć, żeby jeszcze to mleczko kondensowane, jak nie zapomnij. O, dobra, jest. Condensed milk jest. No, także dobra. No, słuchajcie, ja płacę i lecimy dalej. Zobaczymy tam jeszcze, czy mają te, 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 te właśnie nudle, nie?